Witajcie moi drodzy na kanale Kości i Ości, tu Fiszu. Dziś opowiem wam o moim, na ten moment, ulubionym systemie RPG, czyli Blades in the Dark, Ostrzach w Mroku. Zaczynamy! Krótki wstęp. Czym są Ostrza w Mroku? Jest to szybki, kooperacyjny sandbox w mroczniejszym klimacie industrialno-fantastycznego miasta o prostej i unikatowej mechanice, nastawiony na prowadzenie dłuższych kampanii, dający pole dla wyobraźni i dający graczom pobawić się trochę w mistrza gry. Jest to gra o szajce startującej z rynsztoka i pnącej się ku szczytom. Klimat idzie albo w realizm i gangsterkę rodem z Peaky Blinders, albo bardziej dark fantasy, wieczny półmrok, broń palną, magię, ogromne miasto zasnute smogiem, epokę wiktoriańską z szalonymi wynalazkami zasilanymi plazmą, szajki walczące o wpływy, a wszystko to doprawione dozą duchów i potworów. Jest to jedyny system, który osobiście znam, a który faktycznie działa świetnie jako sandbox. Miasto akcji, Doskvol, jest upakowane dzielnicami, gangami, organizacjami i ważnymi postaciami. To wszystko to wystarczające podwaliny na pierwsze sesje i paliwo dla wyobraźni do dalszego światotworzenia w trakcie kampanii. Akcja, czyli tak zwany skok, dzieje się błyskawicznie w ciągu godziny czy dwóch, a 4 godziny spokojnie zamykają całą sesję. I jest to zdecydowanie kooperacyjny RPG, który nagradza współpracę. System jest bardzo kreatywny i nie ogranicza graczy, którzy przeważnie współpracują z mistrzem gry w tworzeniu scen. Mechanika, choć nietypowa, jest prosta i zdecydowanie nie stawia na liczenie cyferek, udźwigu i każdego grosza. Postać gracza umiera tutaj niesamowicie rzadko. Zamiast tego zdobywając traumy i ewentualnie wciągając całą ekipę w jakieś kolejne bagno. System nagradza punktami doświadczenia, m.in. za odgrywanie postaci i ukazywanie kolejnych detali z jej historii, co odciąża przy tworzeniu postaci, lecz nadal stawia na jakiś roleplay. Kim zagrasz w Bladesach? Zasadniczo kim zechcesz. Podstawowe tak zwane playbooki można podzielić zasadniczo na kogoś od przemocy, kogoś od skradania i włamu, kogoś od czarowania, kogoś od gadania, kogoś od planowania, kogoś od wymyślania i tworzenia rzeczy, oraz kogoś od tropienia i walki dystansowej. To od mistrza gry i ekipy zależy, czy postaci będą stylizowane na zbiry, straż sąsiedzką, zmiennokształtnych, wojsko, szalonych kultystów, czy też grupę wampirów i duchów. Multiklasowanie jest jak najbardziej dozwolone. Możemy podkradać umiejętności z każdego playbooka, a nawet za zgodą mistrza gry tworzyć własne. Czy Bladesy lubią gotowe scenariusze? Zupełnie, absolutnie nie. Bladesy są dynamiczne. Trudno tu o gotową kampanię, bo zwyczajnie nie ma dwóch takich samych kampanii. Po obeznaniu się z systemem, tak samo mistrz gry, jak i gracze serwują swoje pomysły co do tworzenia scen, komplikacji czy nawet motywów innych frakcji. Czy da się wprowadzić w świat mechanikę i poprowadzić sesję w jeden wieczór? Bez problemu. Robiłem to nie raz. W 5 godzin można zrobić to wszystko, a nawet jeszcze zrobić karty postaci. Podręcznik. Zasadniczo na 300 stronach podręcznika za skromne kilkadziesiąt złotych znajduje się tam wszystko, czego trzeba. Cały podręcznik jest wykonany w odcieniach szarości. Jest tu wystarczająca liczba grafik, żeby wyłapać klimat, pełno tabelek, wzmianek i paliwa dla wyobraźni. Jeżeli liczysz na gotowe rozwiązania i wielostronicowe opisy postaci, wydarzeń, miejsc lub gotowe scenariusze, to niestety Bladesy zupełnie nie są dla ciebie. Mechanika w ostrym skrócie, czyli jak akcja nigdy nie stoi w miejscu. Rzuty odbywają się zawsze z użyciem jednego rodzaju kości, K6, i przeważnie wybieramy najlepszy rezultat z kości, pomijając resztę. Zależnie od sytuacji, bonusów, kar, umiejętności naszej postaci, tych kości będzie zazwyczaj kilka. Zdrowa granica w przeciwieństwie do niektórych systemów. Co wywodzi się z PBTA i co kocham w Bladesach, to stopniowanie sukcesu. Wyrzucenie na którejś z kości szóstki oznacza, że naszej postaci udało się wykonać jakąś czynność bez żadnej konsekwencji. Porażką w pełnym znaczeniu są tylko stosunkowo rzadkie wyniki od 1 do 3. W przypadku wyniku od 4 do 5 nadal nam się udaje osiągnąć to, co zamierzaliśmy, lecz mistrz gry lub gracz sugerują, co poszło nie tak, jak sprawy się uwikłały. Być może otworzyliśmy zamek, jednocześnie łamiąc wytrych, może zepchnęliśmy wroga z dachu, lecz ten złapał się naszego paska i ściągnął z nas połowę cennego ekwipunku. Statystycznie większość rzutów powinna być udana, a więc pchać akcję do przodu, a jednocześnie często dorzucać emocji poprzez komplikacje.
Takie podejście niweluje nudne momenty na sesji, kiedy drużyna chodzi w kółko przez 2 godziny, bo nie może znaleźć kluczowej poszlaki, lub od pół godziny próbuje dobić pająka na 4 HP-kach, ale nikt nie trafia. I nawet niestety nie zmyśliłem tego przykładu. Blejdsy opierają się na raptem 12 akcjach bazowych i kilku unikatowych ruchach naszej postaci. Wisienką na torcie jest jednak zastosowanie tych akcji. Otóż w każdej sytuacji nasza postać może próbować wykorzystać dowolną akcję. Przykład. Jesteś na placu budowy i chcesz pomóc swojemu towarzyszowi w walce, ale nie umiesz się bić. Okej, bez problemu. Zamiast tego uspokój jednego z budowlańców i każ mu ruszyć ogromnym żurawiem tak, aby podwieszona stalowa belka pozbyła się problemu za ciebie. Ale zaraz, jakim żurawiem? Nieważne. Nieważne, że MG nie mówił nic o żurawiu. Jesteś na placu budowy, żuraw mógł tam stać, więc użyj wyobraźni i negocjuj z MG. Jeżeli prowadzi Blejdsy tak, jak podpowiada podręcznik, to nie będzie robić problemów. Być może efekt tej akcji będzie mniejszy, być może będzie to bardziej ryzykowne, ale nadal twoja postać przyczyni się do wygrania walki. O tym, jak bardzo pomogłeś w walce, świadczy tak zwany zegar, który może mieć 2, 4, 6 lub więcej segmentów. Jest zazwyczaj jawny i tykany za udane rzuty. Tak samo przykładowo poziom zaalarmowania strażników też będzie pokazywany przez tykający zegar i zaznaczany za porażki postaci. Dodatkowym atutem jest banalna, ale satysfakcjonująca mechanika rozbudowy bazy, tudzież terenów czy biznesów, dająca to zadowolenie z postępu kampanii. Nie można także nie wspomnieć o prostym i przyjemnym zarządzaniu ekwipunkiem. Nie trzeba tu zastanawiać się godzinami, co zabieramy na skok. Wystarczy jedynie wybrać jedno z trzech obciążeń: lekkie, normalne lub ciężkie, a następnie mądrze je wykorzystać. Od obciążenia zależy, jak dużo sprzętu możemy zabrać ze sobą na skok, ale też jak szybko uciekamy i jak bardzo rzucamy się na ulicy w oczy. W ekwipunku wypisane mamy wszystkie typowe zestawy narzędzi, bronie i inne przedmioty, które są nam potrzebne. Kiedy na skoku stwierdzimy, że przydałaby się lina, żeby zejść z urwiska, to zwyczajnie zaznaczamy w ekwipunku, że zabraliśmy ze sobą linę i odejmujemy miejsce z zadeklarowanej wcześniej puli. Jeżeli zostaliśmy postrzeleni, wystarczy, że zaznaczymy, iż jednak mieliśmy na sobie kamizelkę. Proste, przyjemne i filmowe.
Tylko jedno miasto? Są takie opinie, że jedno miasto opisane w podręczniku, w którym dzieje się cała akcja, to za mało. Nic bardziej mylnego. Doskvol podzielone jest na dzielnice, z których każdą można traktować jak odrębne miasto. W każdej dzielnicy swoje interesy mają różne szajki, organizacje rządowe. Wszystko przeplata się, rozpełza od śmierdzących rybą i piwem doków przez rozświetlone i bogato zdobione teatry, po zadymione, sypiące iskrami faktorie. Żeby nie było, opisałem raptem 4 dzielnice z 12. Dodając do tego spontaniczny wypad za miasto, na pustkowia, wysepki i ruiny zamieszkałe przez duchy, kilkadziesiąt sesji to stanowczo za mało, żeby przemielić cały potencjał Doskvol. Miasto tętni życiem. Są tu przybysze z różnych krain, duchy, wampiry, automatony, fantastyczne zwierzęta, potworne bestie, powozy, tory pod i nad głową, prywatne elektrowozy, latające statki, wielkie pancerniki na wodzie, żurawie towarowe, windy, elektrownie, kanały, balony, łodzie, wysokie wieże, gangi, wojsko, straż miejska, kurierzy, uczeni, szaleni wynalazcy, kultyści, artyści, mroczni bogowie, anomalie, dyplomaci, potentaci, no po prostu miliony elementów, które można wykorzystać. Dlatego podkreślę to znowu. Blejdsy to gra wyobraźni. Minusy tego systemu. Niestety wymaga dużej dozy kreatywności i nie każdy ma na to ochotę. Gotowe scenariusze nie sprawdzą się w kampanii. W końcowych etapach kampanii gracze przechodzą przez przeszkody jak przez masło, gdyż ich postacie są już tak rozwinięte, te ich biznesy zarabiają coraz więcej pieniędzy, coraz łatwiej jest im różne rzeczy załatwić. No i przede wszystkim gracze już złapali ten dryg do kooperacyjnego grania, wykorzystywania tych mechanik, które są tutaj obecne. Łatwo wpaść w mechaniczne tryby systemu, zapominając o elementach roleplayu. Gracze weterani ze świeżym MG często niestety skazani są na kolejną kampanię o rewolucji robotniczej albo wojnie we wroniej stopie. Plusy tego systemu. Przede wszystkim największym plusem Bladesów jest koniec wielogodzinnego przygotowywania sesji. Przyjemna mechanika, miejsce dla dużej dozy kreatywności, oryginalny świat.
To, że akcja nigdy nie stoi w miejscu. Każdy rzut się liczy. Podręcznik do gry jest tani, a zawiera wszystko, czego potrzeba. Multiklasowość postaci, która pozwala na stworzenie takiej postaci, na którą tylko mamy ochotę. Jest to naprawdę świetnie działający sandbox. Moi drodzy, to już koniec. Mam nadzieję, że recenzja Wam pomogła i być może sięgniecie w bliższym lub dalszym czasie właśnie po ten system. Trzymajcie się i do następnego.